Witam wszystkich zainteresowanych, szczególnie osoby, które prosiły mnie, żeby nagrać jeszcze o iPhone'ie. W iPhone'ie da się zmienić tą belkę blokady. E, tutaj sobie pokazuję, w tym nowszym, w momencie kiedy oni zmienili przycisk e, z tej przesuwki switcha na, e, na ten taki uniwersalny, dodali taką opcję, nie powiedzieli o tym, także ChatGPT mnie skłamał, ale nie miał trochę informacji aktualnych, a ja wziąłem to za prawdę. W starych iPhone'ach, jak widać tutaj w mojej, w mojej dziesiątce, tego się nie dało robić. W tym da się, pomimo tego i tak są błędy, bo dodam sobie, kalkulator jest ok, otworzy mi się bez odblokowania, a do jakichś innych typu budzik tutaj muszę odblokować telefon Face I D i czy tam, czy tam kodem, tak? Także tą latarkę da się jako skrót używać.
Telefon, który nie jest taki stary jak mój, ani taki stary jak ja, nie żartuję. Ktoś mi tam mówi, że używam telefonów jak babcia stara, no okej. Trzynastka Pro Max i ona też w ustawieniach blokady tutaj, czat mógł się pomylić, nie ma tego po, pomimo najnowszego iOS, czyli te telefony, które mają ten switch, nie? Nie, nie mają dostosowania widocznie tego do dolnej belki tutaj zbytnio. Bo co, co tu można tak naprawdę dać? Nic, nie można zmienić. Te rzeczy można zmienić. Nie można tutaj sobie latarki dodać, usunąć. To jest stałe. Czat miał rację, ale nie aktualizował informacji sobie, no, do końca.
System beta, nie beta, ale żeby się iPhone tak zaciął jak dziesięć lat temu Android. No, ciekawie.
To nagrywa, jak jest coś ciemno. Nie najgorzej. W sumie. To weź, pies mi nawet grzyba przewrócił. A, to się szuka, zbiera, a nie przywraca. To jest prawdziwe. Tam jak ktoś lubi jeść. No ten to jest ładny. Powiększmy. No.
Jeszcze tutaj na przebitkach widać zdjęcia, ktoś może sobie zatrzymać, dokładnie zobaczyć jakość, chociaż YouTube pewnie i tak tą jakość obniży. Generalnie zdjęcia makro są ok pod warunkiem dużej ilości światła. Pomimo dużej ogniskowej, dużych obiektywów, tego światła musi być sporo, żeby nie było kropek zniekształceń. E, tryb e, szerokokątny, no wiadomo, że zniekształca, ale ogólnie jest ok, tryb makro jest ok, autofokus tak sobie. Te aparaty nie robią szału. Według mnie one są może jak flagowiec sprzed trzech czterech lat. Więc no nie wiem, zobacz jeszcze jak w Pro będzie, ale tutaj to jest takie pięć na dziesięć.
Taki stary ekran z iPhone'a, to jest chyba siódemka plus, nie wiem. I gdzie tu jest napisane, gdzie tu jest napisany procent poza tym Q R codem, który, no, trzeba mieć czytnik do niego, tak?
No ciężko jest powiedzieć, yy, jakiego procenta to jest ekran. Często tu jeszcze na tych flexach jest logo normalnie Apple'a, chociaż Apple tych ekranów jakby nie robi, no. No właśnie, przecież to jest ekran Apple. To nie jest żaden Samsung, to jest Apple. A to pewnie po tym gdzieś jest, nie? Dopiero jakby informacja, co to za ekran. Chociaż i to nie wiadomo. Po którymś z Q R code'u zapewne. O, tu też Apple, chociaż to nie jest ich szyba. No szkło może i też nie jest zresztą ich, no. Tu jest ekran z dwa tysiące siódmego, to jest iPhone'a dwa G. I, no i co? I rzekomo to jest Apple, no. Po prostu jakiś producent im zrobił i wysłał. Na obudowie tam gdzieś tam PlayStation jest gdzieś w środku wytłoczone, kto to produkował, kiedy to produkował. O właśnie, jakiś Mitak Precision. Jedna, druga też Mitak. A jeszcze gdzieś miałem Foxconna. Tak, yy, właśnie w iPhone'ie chyba to nawet i to się ukrywa, bo, bo tak się ludzi wprowadza w błąd. Sama budowa tylko brudna, to, to nie jest. No ale tak samo dwóch dostawców ją robiło różnych. Tu jest jakiś Kunshan, Eson, Precision, pewnie jakiś chiński producent. A tutaj jest jakiś kasetek. No i w Apple'u nawet nie ma tych informacji. Tutaj gdzieś tam w, w PlayStation, kurczę, starej jeszcze są te informacje, a, a w Apple'u się to ukrywa, bo to się, to jest jakby wprowadzanie ludzi w błąd, nie? Nie chcę powiedzieć, że to jest składak.
Czyli podsumowując, co robi Apple i co warto zrobić? Średnio się opłaca kupować szesnastki, bo zmiany są marginalne, a te całe Apple Intelligence, czy nie wiem, jakieś tam funkcje A I są w ogóle niedostępne dla naszego języka, bo polski <laughs> język jest traktowany po macoszemu i cały rynek zresztą. E, polecam dwunastkę, trzynastkę, e, chyba że używane Pro z poprzednie, poprzednie na przykład czternastkę, trzynastkę, czy tam piętnastkę, chociaż Apple je wycofuje, a zostawia z premedytacją zwykłe. No nie wiem, chyba żeby nie robić konkurencji dla, dla tych nowych, tak? Fakturę na stare też dostaniecie, więc z koszu można wciągnąć, chyba że ktoś u operatora ma dobrą opcję na szesnastkę, nie wiem, albo właśnie szesnaście Pro e, i, i naprawdę się mu to kalkuluje, to okej. Inaczej tego telefonu nie warto, za gotówkę totalnie. Już lepiej wsadzić tą gotówkę, różnicę w tej cenie dwa tysiące, załóżmy, nie wiem, w srebrną, złotą monetę, coś co trzyma wartość, chociaż teraz są drogie. No nie wiem, w retro konsolę, w retro gaming, bo to akurat rośnie na wartości. E, niż aniżeli kupować telefon. A jak ktoś chce mieć koniecznie nowy, bo chce podążać za modą, bo to jest moda, to już sobie musi zadać pytanie, czy, e, czy, czy właśnie chce być taką Apple Sheep, czy taką owcą, czy, czy chce e, ekono- ekonomicznie, logicznie jakby podchodzić do, do tego tematu. Jeszcze raz wrzucam tutaj na sam, samym końcu, żeby was nie męczyć, odnośnie jasności ekranu w mojej dziesiątce starej i w tej szesnastce.
E, wyłączyłem w trybie dostępności to automatyczne podświetlenie, ktoś zarzuci, że jakby jakoby coś to zmieni. E, to nie zmienia nic, e, jasność jest pełna. Wcześniej lustrzanka była ustawiona po prostu tak, że wyglądało, że jest ciemno. Nie jest, tu już jest ustawiona poprawnie i widać e, te ekrany w jasnym jakby otoczeniu. E, no z dziesiątki jest bardziej niebieski, to widać, że jest inna paleta barw, e, w szesnastce jest po prostu żółty, zresztą tak jak już od dwunastki zaczęli robić. Ale to nie wszystko. E, kontrast sztuczny gdzieś tam Apple chyba zwiększyło po prostu inną paletą barw słabego ekranu, ale tu widać po klawiaturze i nawet po tych szybkie notatki Quick Notes widać znacznie wyższy kontrast na starej dziesiątce.